And from that pretty mouth, the truth is fitting. 'Cause you ain't never talking loud and you know plenty. You know what I'm talking about, 'cause you just get
Hej, kamsiaki, tutaj Wika i zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj nagrywamy Study with Me. Bardzo długo zbierałam się, żeby to nagrać, także zapraszam. Ogólnie wszystko ogarnięte, e, wyczyściłam biurko, wszystko ślicznie posprzątane. Zjadłam jeszcze jabłko z kremem ciasteczkowym. Było tak dobre, ale dobra. Zabieramy się za naukę. Plan na ten odcinek jest taki, że pokażę Wam wszystko, czego muszę się dzisiaj nauczyć i będę Wam robić update'y. Mam nadzieję, że zmotywuję Was to do nauki, także jeśli musicie się uczyć, to obejrzyjcie sobie ten filmik. Ja często tak mam, że jak oglądam, jak ktoś coś robi, to nagle też mam ochotę to robić, więc obejrzyjcie sobie na spokojnie ten filmik i wtedy bierzecie się za naukę, ale serio bierzecie się za naukę, a nie, że oglądacie za chwilę dziesięć innych takich filmików i, i w końcu nic nie zrobicie i będzie wieczór. Mm-mm. Oglądacie i idziecie się uczyć. Moim dzisiaj głównym ogólnie celem nauki jest matematyka i nad matematyką skupię się ogólnie najbardziej, bo słuchajcie, mamy jutro sprawdzian, także trzeba się wziąć. E, ja jestem w czwartej klasie, ale mam jeszcze sprawdzian z ostatniego działu z trzeciej, także bierzemy sobie zbiór zadań, bierzemy sobie podręcznik tak w razie czego, jakbym po prostu potrzebowała jakichś wzorów. I zaczynamy sobie od tej matematyki. Nie wiem, co się stało ogólnie, ale wyłączyło, wyłączyło mi nagrywania. <laughs> Także wracając, okej? Okay? Także zaczynamy sobie od tej matematyki. E, Jeśli chodzi o plan zadań, ja już Wam mówię, które zadania musimy zrobić. To jest dział ogólnie geometrii analitycznej, także skupimy się na geometrii. Nienawidzę geometrii. To jest najgorszy dział, jaki po prostu istnieje, moim zdaniem. Serio, nienawidzę geometrii. Także y, musi, mamy tutaj sobie zadania powtórzeniowe i z tym się ogólnie zabierzemy. Y, zostało mi do zrobienia dzisiaj zadań. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. To jest dużo, to jest dużo. Ale plan jest taki, że teraz mamy dwie godzinki na naukę. Najlepiej jakbym się trochę wyrobiła szybciej, w sensie szybciej miała dosyć, bo jeszcze chcę ponagrywać i jeszcze chcę się dzwonić z moją przyjaciółką, więc e, aktualnie po prostu zrobimy sobie ile, ile damy radę. Po prostu tak mi się wydaje, to będzie naj, najrozsądniejsze, żeby sobie chociaż trochę tych zadań porobić, um, bo szczerze boję się tego sprawdzianu. Co do matematyki, to chcę Wam jeszcze tak szybko powiedzieć o takiej jednej aplikacji, nazywa się Mathwise. Z kodem Wikusiq dwadzieścia macie minus dwadzieścia procent na pierwsze trzy miesiące. E, Polecam Wam ją. Jakby to jest moja szczera polecajka, szczerze. Moja szczera polecajka, szczerze, masło maślane, nie? Ale ogólnie um, ja na tym kanale współpracy nie mam zazwyczaj. To jest moja pierwsza taka serious współpraca i serio się jej podjęłam, bo serio mi się ta aplikacja podoba. I jeśli ktokolwiek ma problemy z matematyką lub nie ma, szczerze, niezależnie czy macie problemy, czy nie macie problemów, bo ogólnie w niej jakby możecie sobie wybrać poziom, możecie sobie wybrać, czy jesteście właśnie w podstawówce, czy jesteście w liceum i tam po prostu macie wszystkie działy matematyki po kolei, możecie sobie poprzerabiać zadania z każdego tematu, na końcu macie test sprawdzający, także to jest mega super. Y, Ja akurat, jako że ja już jestem w liceum, to sobie wybrałam tą opcję licealną i tam macie normalnie matury, także możecie sobie porozwiązywać matury, możecie sobie potem poczytać te rozwiązania, wszystko sobie sprawdzić, czy dobrze wam wyszło i tak dalej, także jest to naprawdę super. Oprócz tego macie daily streak, to też jest zajebiste, szczerze, bo y, jak macie Duolingo, nie? Mi się na przykład tak nie chce robić Duolingo, a przez to, że jest to daily streak, to jakby chcę to utrzymać i przez to to robię. Także to jest też mega super opcja. No i przede wszystkim e, też macie na przykład zadanie dnia, więc jak są dni, że po prostu nie chce wam się i nic po prostu nie ma opcji, że zrobicie, robicie sobie to zadanie dnia i, i, i macie chill. I tyle. Bo i tak coś zrobiliście więcej niż nic, a tak naprawdę tylko obejrzeliście zadanie. A pomyślcie, przez tydzień nie robicie nic, a przez tydzień oglądacie siedem zadań. Jest duża różnica, nie? Także to jest też mega super i macie też Drwal G P T, czyli coś a la Chat G P T, tam możecie sobie zadawać pytanka. Dobra, nie przedłużamy i ja jeszcze tylko powiem wam, y, co uczymy się dalej i zabieramy się za naukę. Pamiętajcie, kod Wikusiq dwadzieścia. Także ogólnie plan jest taki, że jak skończymy matematykę, y, przynajmniej na tyle, ile będzie mi się chciało, to bierzemy się za angielski, za po prostu repetytoria, bo chcę tutaj też trochę do matury, y, codziennie robić, więc musimy zrobić dwie strony repetytorium. Na dzisiaj przypadło nam czytanie, także zrobimy sobie dwie strony czytania, tam jest chyba tak z cztery zadanka, więc albo dwa nawet, nie wiem, ale dwie strony, więc taki jest plan. I jeszcze fajnie by było sobie jakąś jedną lekturę powtórzyć z polskiego, bo chcę po prostu codziennie jedną lekturę powtarzać i gdzieś tam taki mam system. Także to jest na dzisiaj. Ja się zabieram za matematykę i wracam do Was później z update'em.
Pretty mouth, the truth is fitting. 'Cause you ain't never talking loud.
Update ogólnie minęła, wydaje mi się, że około godzina. Nie patrzyłam, e, bo nie uczę się aktualnie żadną metodą, wiecie, że e, patrzę, co ile mam robić przerwy czy coś. Nie, robię przerwy, kiedy potrzebuję, ale jednocześnie jakby patrzę na czas, a nie, że przez najbliższą godzinę robię sobie przerwę, nie? No, dobra, także ogólnie e, jesteśmy nadal na matmie. Zrobiłam parę zadań, zostało mi jeszcze zadań piętnaście, z tym jedno wykreśliłam, nie robiąc go, bo stwierdziłam, że nie ma opcji, że je zrozumiem, a bardzo dużo czasu na nie bym potrzebowała poświęcić, więc zostało mi piętnaście zadań. Mm, nadal to jest dużo, <laughs> ale e, robimy sobie przerwę teraz od matematyki i bierzemy się za angielski, taki jest plan, także wjeżdża sobie nam teraz to repetytorium i jeszcze pomiędzy staram się robić przerwy na nagrywanie, bo też mam bardzo dużo materiału do nagrania i po prostu stwierdziłam, że dobrym pomysłem będzie w przerwach od uczenia się po prostu nagrywać, żeby robić coś innego, a jednocześnie nie marnować za dużo tego czasu.
Także, um, także tak. Także teraz bierzemy się za angielski. Mogę wam pokazać, co dzisiaj robimy. Mam zaplanowany reading, także prezentuje się to tak. Musimy dzisiaj sobie zrobić te dwie strony. Także zabieramy się za to. Potem prawdopodobnie zrobię sobie chwilę przerwy, więcej też ponagrywam, bo niestety zostało mi trochę mało tego czasu na nagrywanie. Także plan jest taki, że będziemy sobie nagrywać i się uczyć. I potem wracamy do matematyki. Także um, ja lecę robić dalej. Jeśli to oglądacie i macie się zamiar uczyć, to to jest czas, żeby zacząć się ogarniać. Zostawcie sobie włączony ten odcinek, ale lećcie już nastawić sobie wodę na herbatę albo sprzątać biurko, żeby to był też moment, w którym wy zaczniecie motywować siebie do nauki i żebyście rzeczywiście po tym filmiku również zaczęli się uczyć, bo taki ogólnie był cel, cel tego filmiku, żebyście wy również zaczęli się uczyć. Także um, czas się zacząć ogarniać, a ja lecę z angielskim, wrócę później. Update, minęły jakieś trzy godziny. Ogólnie zmieniłam outfit, bo nagrywałam i przez to musiałam zrobić różne outfity do, y, różne, do różnych filmików. Tak, nie chcę być po prostu desperacka i mieć wszędzie takiego samego. Więc przy okazji się przebrałam też, plus do tego, że zaraz jadę y, do wszystkich sklepów wszystko ogarniać. Także co do y, naszej nauki, ogarnęłam angielski, zrobiłam reading i ogarnęłam polski, przerobiłam wiersze Adama Asnyka. Także to mamy za sobą. Jeśli chodzi o matematykę, nadal mam piętnaście zadań do zrobienia. Także troszeczkę mi nie wyszło, ale mam już tyle rzeczy do zrobienia, że jadę do szewca, bo zaraz się zamyka. Jadę do jednej galerii, drugą galerię na szczęście moja mama ogarnia, także mega się na to cieszę, bo mm, szybciej będę w domu i wieczorem robimy matmę, wieczorem się pakujemy i wieczorem rozmawiamy z moją przyjaciółką, także taki jest plan. Hi guys, słuchajcie, update, wróciłam z galerii, um, także moja nauka troszeczkę, troszeczkę coś nie wyszło. Ogólnie została mi ta matematyka. Ona tutaj leży rozłożona. Prawdopodobnie aktualnie jeszcze jej nie będę robić. Yy, pokażę wam paczki. Na razie mamy tylko trzy paczki. Yy, będą jeszcze trzy. Także byłam w jednej galerii, w drugiej nie byłam, zaraz moja mama do niej jedzie. I byłam u szewca. Szewc mi w ogóle powiedział, że on nie wie, czy on jest w stanie naprawić te spodnie, jak nie, to będę musiała iść do krawcowej. Także zobaczymy. Yy, w każdym razie nie odzyskałam ich na razie. Więc idę otwierać te paczki, to zobaczycie na moim TikToku i w osobnym filmie na YouTubie. Także na oba zapraszam. Um, no i co? <laughs> I potem gadamy z moją przyjaciółką i potem zabieram się serio za tą naukę. Taki jest plan. Ostatni update study with me. E, ja nie wierzę, że ja jeszcze robię kolejny update tej nauki, ale wczoraj wieczorem się uczyłam, żeby nie było, do dwudziestej czwartej oglądałam zadania i zresztą chciałam wam e, jeszcze nagrać, że oglądam zadania, ale wiecie, już byłam w piżamie, pod kołdrą, z mokrymi włosami i mam takie, dobra, e, już wam wczoraj powiem, że jeszcze się uczyłam, ale rzeczywiście jeszcze się uczyłam. E, o dwudziestej czwartej skończyłam oglądać filmiki Nie udało mi się zrobić wszystkich zadań, zostało mi osiem, które zrobiłam dzisiaj rano, także dzisiaj rano jeszcze miałam sesję nauki. E, tutaj proszę bardzo, macie nadal rozłożoną matematykę na biurku, także e, rzeczywiście, rzeczywiście się uczyłam. Mm. Jeszcze sobie zaraz powtórzę wzory i lecę na sprawdzian, bo dzisiaj mam tylko dwie godziny matematyki, to są moje jedyne lekcje dzisiaj, więc no idę, trzeba iść na sprawdzian. Także piszę ten sprawdzian i mam z głowy tą matmę i tak będę codziennie robić matmę, ale, ale przynajmniej już nie będę miała tego stresu, że zaraz jest sprawdzian. Dzisiaj oczywiście muszę zrobić też polski i angielski, tak jak zwykle, taki, taki zwykły proces. Teraz w ogóle zaraz wyjeżdżam do Turcji, dosłownie jutro, więc też się zastanawiam, <laughs> jakie książki wziąć, bo nie chcę tak totalnie tego odpuścić, już jestem w takim rytmie szkolnym i nie chcę go teraz y, tak totalnie przerywać i trochę też nadal chcę się uczyć, także no wyjdę na jakiegoś kujona tutaj, nie? Ale ja serio boję się tej matury. <laughs> Także to koniec tych update'ów. E, możecie dać znać, jak wam się podobało Study with me. A jeśli podobał wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, żebyście być na bieżąco. Pamiętajcie, że mamy stałe godziny filmów, w środę siedemnasta i sobota jedenasta. A ja bym chciała wam jeszcze powiedzieć, yy, a bardziej zapytać się, czy wam się to Study With Me podobało i czy tak byście chcieli, żeby wyglądało to Study With Me, czy bardziej byście chcieli więcej filmików, jak po prostu się uczę i leci jakaś muzyczka i żebyście wy w tym czasie też mogli się uczyć, czy w ogóle jakby czego bardziej byście oczekiwali, bo ja w zasadzie, to jest moje pierwsze takie serio Study With Me i obawiam się, że zrobiłam to trochę źle. <laughs> Także będę mega wdzięczna za każdy feedback w komentarzach i ogólnie za każdy komentarz, bo uwielbiam czytać komentarze od was. Także do zobaczenia w kolejnym filmie i co? Ja lecę na sprawdzian, życzcie mi powodzenia. Pa!